To jest Coco, mama miotu, który Wam przedstawię. W miocie mamy 4 maluszki. Jak widzicie, Coco jest pinto i to mocne pinto. Tatą miotu jest chłopczyk, który był u nas gościnnie. To jest Zuzia. Zaczynamy nagrywać. Zuzia waży około 80 gram, zależy jak chodzi. Zuzia jest leucistic. Trochę nam się tu wybrudziła, no ale jest za mała, żeby ją myć. Czyli nie ma zabarwienia skóry, ma białe ikielki, ma cudowne czarne oczy. Jest piękna. Jak widzicie, już jeżyki samodzielnie zaczynają podjadać. Tutaj mamy brata Zuzi. Będzie miał na imię Mozart albo Alex. Jeszcze nie jest postanowione. Jest pięknym rewersem, z tym, że również ma czarne oczy. Rewersy zazwyczaj mają oczy czerwone. No, tu możecie zobaczyć jego śliczną mordkę. Jeśli chodzi o jeżyki tej odmiany kolorystycznej, są to najbardziej inteligentne jeżyki i najwięksi nasi przyjaciele.
Tu mamy Zanziera i jego wagę. Jest najciemniejszy z całego miotu. Jest zabawny, ponieważ jest pinto, trochę ma snowflake'a, ma różne uszy. I zaraz wam pokażę jego pyszczek, jeżeli będzie chciał pokazać. I ma śmieszną maskę pyszczka. Nosek częściowo jest różowy. Tylne łapki też mają kolor, a przednie nie. Wyglądam tak. I mam podbite drugie oko. Wyglądam trochę jak Joker. Tutaj mamy jeżyka, który ma najmniej koloru, ale również ma czarne oczy. Też jest rewerse. I to właśnie będzie, no tutaj zależy od kolegi, którego jeżyka wybierze, to będzie albo Alex, albo Mozart, ponieważ drugi zostaje w hodowli. A ponieważ obaj chłopcy są rewerse, więc obaj będą mieli fajne charaktery. To jest mi obojętne. Zaraz zobaczycie jego pyszczek.
Pierwsze spotkanie z robakami. O, widać ładnie czarne oczko. Tak, już jestem wybrudzony w jedzonku. Robaki jeszcze nie pociągają.